Hej, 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 witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak działa M S P dwa, co można na nim zrobić i ogólnie jak wygląda obecnie ta strona. E, zrobię to według następującego planu. Tak więc najpierw pokażę wam, jak wejść. Wystarczy wpisać w przeglądarkę, na której korzystacie, M S P dwa. E, I trzeba tylko uważać, bo czasami pokazuje się com, czasami pokazuje się to coś i ogólnie trzeba po prostu wziąć to z końcówką kropka p l. Można też wpisać w w w kropka moviestarplanet dwa kropka p l, tak jak tutaj widać, tylko że dorobić jeszcze w w w, bo tu się nie pokazuje, o właśnie coś takiego, żeby było i wtedy też to zadziała. Jeśli chcemy założyć konto na moviestarplanet, to po prostu klikamy chłopca lub dziewczynę. A gdy już nam się to załaduje, to wybieramy włosy, wybieramy bluzkę i całe te ubrania. Kolor zmienia się w następujący sposób, po prostu wchodzimy i klikamy i jest zmieniony kolor. Myślę, że jest dosyć duży wybór, więc nie ma co narzekać. Można spokojnie się pobawić w tworzenie takiej Movie Star. I przechodzimy dalej. Dodatków można, co ciekawe, wziąć aż sześć. Co może się przydać, bo nie ma się za bardzo kasy na początku, więc można wziąć kilka dodatków więcej, żeby później po prostu mieć w czym wybierać, jakbyśmy chcieli zmienić jakiś outfit. Jeśli chodzi o kolor skóry, to również mamy duży wybór, można przesunąć w dół i naprawdę coś ciekawego wybrać, bo tego jest naprawdę sporo. I teraz mamy następne pole, czyli wybieramy twarz. Wybieramy różne oczy, usta, nos, e, kształt podbródka, brwi oraz czy chcemy, żeby postać miała piegi, czy żeby nie miała piegów. E, a następnie klikamy rozstawienie twarzy i to jest według mnie bardzo fajne, bo tak jak właśnie teraz tu widać, e, klikając to zmieniamy na przykład rozstaw oczu, ich wielkość, co jest naprawdę fajne. E, i na przykład kąt nachylenia, przez co to może trochę dziwnie wyglądać. Zmieniam, możemy też zmienić wielkość nosa, wielkość ust. Możliwości jest naprawdę sporo. I żeby zrobić użytkownika, klikamy to zielone OK. Wprowadzamy nazwę użytkownika i klikamy kontynuuj. Jak zauważyliście, nie było hasła i to pragnę jakby podkreślić, nie było hasła, więc wasze konto jest, ale go nie ma. Więc w momencie, w którym się zalogujemy i powitamy się z nową star, która nas informuje o kilku różnych rzeczach, które możecie sobie sami przeczytać, jak będziecie zakładać konto, E, on, następna rzecz po nowej Star to jest, e, czy m-, chcemy się zarejestrować. No i tu są oczywiście zalety tego. E, I w momencie dopiero, gdy się zarejestrujemy, wpiszemy rok, teraz wezmę jakiś pierwszy lepszy, e, i wpiszemy hasło. Dopiero w tym momencie nasz użytkownik istnieje i nie zniknie za pięć sekund w momencie, w którym się wylogujemy. E, I jest to dosyć ważne, jeżeli zakładacie nowe konto specjalnie na Moviestarplanet dwa i nie chcecie go od razu stracić. Jeśli chodzi o logowanie, to następuje ono bardzo, w bardzo prosty sposób. E, po prostu czekamy, aż nam się załaduje, po czym klikamy zaloguj się. Tak więc większej filozofii tutaj nie ma, tutaj jest zaloguj się. E, możemy się zalogować na konto Bl-, Moviestarplanet tego pierwszego, Blockstar Planet albo nawet Bunny Planet. Nie przechodzi poziom, Star Coins, Fame, czyli poziom, e, to wszystko zostaje nam na M S P jeden, za to przechodzi nam V I P, znajomi oraz wiadomości, które obecnie nie działają, to znaczy nie da się do końca pisać z tym, co było na M S P jeden, ale mimo wszystko przejdą. Najbardziej opłaca się to, że po prostu V I P przechodzi. Kurtki również są oddzielne. Mamy na przykład zdecydowanie najfajniejszą rzeczą jest podział akcesorii, bo nie mamy tak jak dotąd były na przykład biżuteria i okulary w jednym, teraz mamy to zupełnie oddzielne, przez co szukanie jednej pary kolczyków będzie zdecydowanie prostsze, bo nie będzie przek-, trzeba przekopywać się przez wszystkie okulary równocześnie. Podoba mi się również nowa wersja koszyka, w której żeby coś dodać do koszyka musimy kliknąć gwiazdkę, ale przede wszystkim gdy zmienimy kolor jakiejś rzeczy i to wsadzimy, to możemy na przykład dwa razy zmienić kolor i dodać dwa razy do koszyka. Wtedy ta rzecz będzie jakby dwa razy, co przy kupowaniu tej samej rzeczy kilkukrotnie zdecydowanie ułatwi, tak samo jak fakt, że można na przykład kilka różnych naszyjników, które normalnie by się nie dało wsadzić do koszyka.
Teraz pokażę przymierzalnię. Ona jest obok sklepu, po prostu klikamy ten t-shirt i tu również może się zlagować, więc radzę po prostu cierpliwie poczekać, aż się załaduje. Jest na bardzo ładnym tle i to naprawdę fajnie pokazuje jakby klimat posiadania własnej garderoby, e, co mi się bardzo podoba. Możemy tutaj zobaczyć swoje rzeczy, przeciągnąć. Póki co nie możemy jeszcze niestety zmienić twarzy, e, ale możemy wybrać sobie różne tutaj, e, rzeczy i dodatki. E, możemy kliknąć załóż i wtedy po prostu się w to ubierzemy lub stwórz look, do czego wrócę jeszcze trochę później. Jeśli chodzi o animację, to tak jak wszystko jest ich mniej niż na pierwszej wersji M S P. E, może przejdę przez ten czat, e, gdzieś tutaj, e, żeby to ładnie zobaczyć. Teraz oczywiście mi pokażę, jak ta Moviestar idzie. Animację mamy tutaj w tym tańczącym ludziku i w momencie, w którym jakąś klikniemy, to nasza Moviestar to, to zrobi. E, można kupić więcej, tych animacji wprawdzie nie ma jakoś bardzo wiele, ale mimo wszystko troszeczkę można sobie wybrać. Początkowe to jest Clap, no i początkowe to jest Clap, Super Funny, Wave, e, Star Pose, czyli takie dziwne coś, i Hype, bo wygrało w ankiecie na moviestarplanet jeden. E, ja kupiłam już animację Bored i naprawdę ładnie są zrobione te animacje, fajnie to wygląda, jak nasza Moviestar coś robi. Jeśli chodzi o emocje, które są, można powiedzieć, nowe na moviestarplanet dwa, bo na, poprze-, na jedynce mieliśmy tylko kilka, to je również można dokupić, przy czym, e, później będzie ich zdecydowanie więcej, ale póki co mamy tylko kilka. W sensie podejrzewam, że będzie więcej. Mamy neutralną, szczęśliwą, e, złą i smutną. W momencie, w którym nie mamy animacji włączonej, tak jak ja obecnie, e, mamy też ruchy dorobione do danej animacji, znaczy do danego nastroju. Na przykład teraz, gdy sobie przejdę, to jak będzie szczęśliwa, to zacznie się rozglądać. Neutralna będzie po prostu stać. No i tak to wygląda po prostu. Ja kupiłam sobie już Sleepy i wtedy Moviestar jest po prostu taka trochę śnięta. Następną rzeczą, jaką pokażę, jest mój pokój. Możemy do niego wejść, klikając tą mapę i klikając My Home. E, pokój wygląda w taki sposób. Najfajniejsze jest to, że mamy wszystkie te rzeczy interaktywne i w momencie, w którym, e, moja Moviestar dojdzie już do tego leżaka, to się po prostu na nim położy.
I będzie smutna, bo ma nadal nastrój, że jest senna. E, w momencie, w którym każe jej usiąść na tym fotelu, na nim usiądzie, więc na co klikniemy, to w interakcję z takim przedmiotem Moviestar wejdzie. Niestety póki co nie da się, e, nic zmienić w pokoju, nie można nic przemeblować, ani zrobić innej tego typu rzeczy. E, mamy po prostu ograniczenia, bo jest to dopiero wersja beta. E, Moviestar nawet wejdzie w interakcję i będzie niby jeść te naczosy, co jest naprawdę fajne. Cały pokój wygląda w ten sposób, ma dwa piętra, no i coś można z nim już poniekąd zrobić. Teraz pokażę, jak wejść na czaty. Wystarczy znowu kliknąć tą mapkę i wybrać City Beach lub V I P Plaza, ponieważ nie wszyscy mogą wejść do pokoju V I P, to pokażę je szybko. To pokażę szybko jeden czat i drugi. Plaża wygląda w ten sposób. Dużo nie można na niej zrobić, szczerze mówiąc jestem trochę nią zawiedziona, bo po prostu dużo tutaj nie ma. A w momencie, w którym ogólnie tutaj jest taki sklep, który spodziewam się, że będzie można na przykład coś kupić, może nawet taniej niż w normalnym sklepie. W każdym razie można będzie sobie jakieś kolczyki i inne rzeczy pewnie kupić. Obecnie to nie działa. I teraz pokażę klub V I P. Znowu klikamy mapę, przechodzimy do klubu V I P. Klub V I P wygląda w taki sposób, możemy praktycznie wszędzie pójść na parkiet, który obecnie się nie świeci, ale w momencie, w którym ktoś wejdzie tutaj i zacznie udawać D J-a, parkiet zaczyna się świecić. W momencie, w którym jest więcej niż jedna osoba, naprawdę fajnie to wygląda. No i można na przykład pójść na kanapy. Sam klub V I P, jeżeli jest parę osób, czyli ja już tak raz miałam, naprawdę jest fajnie zrobiony, fajnie to wygląda, jak na przykład parę osób sobie siedzi na tych kanapach obok siebie i rozmawia ze sobą. Następną rzeczą, którą pokażę, są looki. Jeżeli chcemy obejrzeć czyjeś looki, to klikamy w studio i po prostu je oglądamy. Można zobaczyć jakby co zrobiły inne osoby, dać serduszko i to tyle. Jeśli chodzi o to, nie można ich na przykład obecnie komentować. Jeżeli my chcemy zrobić look, to musimy wejść w przebieralnię i kliknąć stwórz look. W tym momencie z tych rzeczy, które mamy już na sobie, robimy look. Możemy wybrać nastroje, co jest naprawdę bardzo fajne. Ach, wydaje mi się, tak, również te, które kupiliśmy, co również jest bardzo fajne. E, oraz animacje, również te, które już kupiliśmy. I możemy wybrać jedno z obecnie trzech dostępnych tłeł, teł, nie wiem.
I klikamy to, zielone, to białe kółko na iPhone'ie i robimy look. Bardzo ciekawą funkcją, która jest według mnie fajna i raczej zniknie, gdy M S P wyjdzie z fazy beta, jest ten oto mikrofon, megafon i można napisać, e, opinie, pomysły i co się dzieje, co można byłoby zrobić z M S P. Jest to naprawdę fajne. E, tutaj oczywiście jest funkcja do wylogowania się. Jeśli chodzi o StarCoins, to mamy na sam początek, e, ich trochę, już nie pamiętam teraz ile. Wydaje mi się, że siedemset pięćdziesiąt, ale mogę się mylić, to podkreślam. E, dostajemy pięćset za rejestrację się. Poza tym, gdy wbijemy poziom, na przykład drugi, to dostajemy dwieście StarCoinsów. I tak naprawdę to są jedyne sposoby na zarobienie. Poza tym możemy tylko i wyłącznie kupując, e, pakiet Diamond albo V I P a, w sensie, przepraszam, jakikolwiek pakiet lub V I P a. I to jedyne sposoby, w jaki można to zrobić. Jeśli chodzi o Fame, to na niego również nie ma wiele sposobów. E, najprościej jest po prostu wydając kasę, bo jeżeli kupimy sobie jakieś ubrania, to wbijamy poziom, za który dostajemy StarCoinsy. Niestety jest tego za mało, żeby wyjść powyżej drugiego poziomu i mieć trochę kasy i niestety nic na to nie mogę poradzić. E, nawet nie wiemy, ile brakuje do następnego poziomu. Za robienie looków oraz, e, właściwie tylko looków również dostajemy fame. I to są jedyne tak naprawdę sposoby, które pozwalają nam to zrobić. Jeżeli wejdziemy na stronę moviestarplanet beta kropka com, tutaj mamy pokazane jeszcze, co można zrobić, żeby na przykład coś dostać. I właśnie tego jeszcze zapomniałam wymienić. Codziennie dostajemy sto StarCoinsów, e, po prostu jeżeli wejdziemy na Moviestarplanet. E, I to jest wszystko. Poza tym dostajemy jeszcze cotygodniowy prezent. Dzisiaj to była szarfa, tylko że mi niestety coś nie pykło i nie dostałam, więc nie wiem, co się z tym stanie. E, to są już wszystkie sposoby na wbicie poziomu. Gdy Moviestarplanet dwa wyjdzie z bety, będzie ich zdecydowanie więcej, ale obecnie jest ich po prostu mało. Jeszcze dodam kilka ciekawostek. Jeżeli wejdziemy na czyjś profil, o w taki właśnie sposób, e, mamy tu coś w rodzaju osiągnięć. Ogólnie na samym profilu jest biednie i prawie nic nie ma. Ale mamy coś w rodzaju osiągnięć i takie coś oznacza, że grało się w betę i jest się graczem już praktycznie od początku. A jak wejdzie się na na przykład mój profil, co poza tym na profilach niektórych graczy pokazuje się taka brązowa gwiazdka, jak tu widać, z napisem dwadzieścia pięć plus. Oznacza ona, że na M S P jeden ma się poziom wyższy niż dwadzieścia pięć. Podejrzewam, że osoby z wyższym poziomem niż pięćdziesiąt mają srebrną gwiazdkę z napisem pięćdziesiąt plus.
a z jeszcze wyższym siedemdziesiąt pięć plus i możliwe, że sto plus, chociaż żadnych takich osób nie widziałam. Co do niedziałających, no to jest ogólnie, można powiedzieć, wbijanie fejmu i wbijanie starcoinsów, bo po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić, co jest naprawdę kiepskie. Poza tym gra się mocno zawiesza, laguje, u mnie szczególnie jak mam tylu znajomych. Nie jestem w stanie na przykład otworzyć poczty, która jest na moviestarplanet jeden i pokazuje mi tylko takie malutkie jakby dymki, przez co wiem, ile dana oso- osoba powiedziała w rozmowie. Jest to średnie, ale podejrzewam, że później będzie przywrócone. Póki co dobrze, że tego nie ma, bo mogłoby to przeładować grę, która i tak potrafi się przeładować, tak jak to było w środę. E, Jak wejdziemy w studio, to okaże się, że nie możemy również e, wejść ani zrobić artbooków, filmów, design studio i zdjęć, chociaż one na pewno będą, bo ich ikonki już się pojawiły, co jest według mnie bardzo dużym plusem. Możemy też, e, jak jesteśmy w lookach oczywiście, wejść na swoje looki i zobaczyć na przykład, ile mają lowków i tego typu rzeczy. I to jest tak naprawdę wszystko, co obecnie jest na moviestarplanet dwa. Trzeba czekać na więcej. Samo moviestarplanet dwa bardzo dobrze się zapowiada. Mam nadzieję, że jakoś strasznie nie narzekacie, bo to w końcu nie jest skończona gra i chociaż niektórzy marudzą, że to jest zdecydowanie gorsze od jedynki, to już sam sposób animacji postaci wydaje mi się lepszy, dlatego trzymam kciuki, że będzie jak najlepiej, a Was y, żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, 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 pa!